Teraz pojawiają się prawdziwe dane naukowe dotyczące przemocy związanej ze szczepionkami, urazów spowodowanych szczepionkami, zgonów spowodowanych szczepionkami i kłamstw dotyczących badań nad szczepionkami. Ludzie, którzy nie są w ogóle zaszczepieni, są znacznie zdrowsi niż osoby, które poddają się szczepieniom, a nauka to potwierdza, zwłaszcza w przypadku szczepionek mRNA powodujących zakrzepy. Spójrzcie. Nowe badanie przedrukowane przez naukowców z Children's Health Defense, CHD i Brownstone Institute dowodzi, że poważne zagrożenia dla bezpieczeństwa związane ze szczepionkami Pfizer i AstraZeneca COVID-19 były widoczne we wczesnych danych, ale zostały przeoczone lub zignorowane w głównych recenzowanych badaniach, które promowały szczepionki jako bezpieczne. Naukowcy twierdzą, że te wcześniejsze badania były z góry stronnicze, co rodzi niepokojące pytania dotyczące przejrzystości badań nad bezpieczeństwem szczepionek. Nowe spojrzenie na stare dane pokazuje niebezpieczeństwa związane ze szczepionką przeciwko COVID-19, które są ukryte w zasięgu wzroku. Wkrótce po wprowadzeniu szczepionek w 2020 roku badania na dużą skalę opublikowane w czołowych czasopismach, takich jak Nature Communications, The Lancet i The BMJ, wykazały, że szczepionki są skuteczne i nie stwarzają poważnego ryzyka sercowo-naczyniowego. Jednak z biegiem czasu producenci szczepionek zostali zmuszeni do dodania ostrzeżeń dotyczących takich schorzeń jak zapalenie mięśnia sercowego i zakrzepica, a firma AstraZeneca ostatecznie wycofała swoją szczepionkę po uznaniu, że może ona powodować zakrzepicę z zespołem trombocytopenii TTS. Rzadkie, ale śmiertelne schorzenie. W nowej analizie przeprowadzonej przez starszego naukowca CHD, doktora Karla Jablonowskiego, wraz z doktorem Claytonem J. Bakerem i doktor Brianem Hookerem ponownie przeanalizowano dane rządowe Wielkiej Brytanii wykorzystane w 5 głównych badaniach dotyczących bezpieczeństwa szczepionek. Zamiast porównywać grupy zaszczepione z grupami niezaszczepionymi, podejście przyjęte w pierwotnych badaniach, zespół bezpośrednio porównał wyniki szczepionek Pfizer i AstraZeneca. Ta zmiana ujawniła wyraźne różnice w profilach bezpieczeństwa. Zgodnie z ich ustaleniami osoby, które otrzymały szczepionkę AstraZeneca nie będącą szczepionką mRNA, były narażone na znacznie większe ryzyko poważnych zdarzeń sercowo-naczyniowych w porównaniu z osobami, które otrzymały szczepionkę mRNA firmy Pfizer, w tym 19% większe ryzyko zawału serca, 24% większe ryzyko udaru niedokrwiennego, 39% większe ryzyko zakrzepicy żył głębokich, 29% większe ryzyko zatorowości płucnej, 265% wyższe ryzyko zakrzepicy żylnej śródczaszkowej, skrzepy krwi w mózgu, 180% wyższe ryzyko trombocytopenii, niska liczba płytek krwi, 49% wyższe ryzyko krwotoku mózgowego. Natomiast szczepionka firmy Pfizer wiązała się z podwyższonym ryzykiem zapalenia mięśnia sercowego i osierdzia, schorzeń już powszechnie znanych.
Jablonowski podkreślił, że śmiertelność jest najłatwiejszym do policzenia wskaźnikiem, jednak szeroko cytowany artykuł w Nature Communications nie uwzględnił tego wskaźnika, mimo że inne badania wykorzystujące te same zestawy danych dokumentowały konsekwentnie wyższe wskaźniki śmiertelności wśród osób, które otrzymały szczepionkę AstraZeneca. Zamiast tego naukowcy z Uniwersytetu Oksfordzkiego, którzy są autorami tego artykułu, doszli do wniosku, że szczepionki są ogólnie bezpieczne, a nawet uspokajające. Wniosek ten przeczytano ponad 160 tysięcy razy i miał on wpływ na kształtowanie globalnej polityki. W ponownej analizie zarzuca się badaniom przeprowadzonym przez Oxford stosowanie metod korekty danych, które zaciemniały ryzyko, sprawiając, że osoby zaszczepione wydawały się zdrowsze niż osoby niezaszczepione. Gdy porównano wyniki dla poszczególnych rodzajów szczepionek, a nie w odniesieniu do osób niezaszczepionych, 9 z 13 badanych schorzeń wykazało znacznie gorsze wyniki dla szczepionki AstraZeneca. Krytycy twierdzą, że te przeoczenia miały poważne konsekwencje w rzeczywistości. Nie ujawniając ani nie podkreślając ryzyka porównawczego, wcześniejsze badania wzmocniły zaufanie publiczne do szczepionki, która później została powiązana z śmiertelnymi powikłaniami. AstraZeneca oficjalnie wycofała swoją szczepionkę w 2024 roku, ale zaprzeczyła, że decyzja ta była związana z kwestiami bezpieczeństwa. Naukowcy z CHD i Brownstone doszli do wniosku, że wprowadzające w błąd przedstawienie danych dotyczących bezpieczeństwa szczepionek ilustruje systemowe wady współczesnych badań medycznych. Twierdzą oni, że presja, aby promować narrację o bezpieczeństwie i skuteczności, doprowadziła do stronniczego projektu badania, zatajenia kluczowych informacji i erozji zaufania publicznego. Jak podsumował Jablonowski, szczepionka Oxford AstraZeneca miała katastrofalne skutki dla ludności Anglii, a najwyższe szczeble instytucji naukowych chciały nas przekonać, że jest inaczej. Więcej na ocenzurowane.pl.